18 wybiła. Mi się wydaje, że sheldery są o wiele większe. Przede wszystkim sprawdzamy wartość Stardusta, którą obecnie mam. Sporo wydałem. 105 tysięcy Stardusta. Odpalam Star Piece'a i łapię tyle, ile mogę. Widzimy się za godzinę. Pierwszy update. Catch rate jest okropny. Co najmniej chyba z 20 Pokemonów przez pierwsze 12 minut mi uciekło. Faktycznie jest tutaj jeden sens, który nadaje to wszystko, czyli boost pogodowy, który za każdego Shelldera daje nam prawie 2000 Stardusta. Za pojedynczą sztukę 1875 Stardusta przy włączonym Star Piece'ie. Zwróćcie uwagę, to daje nam duże pokłady. W ciągu 12 minut zgarnąłem 130-128 tysięcy Dusta. Łapię dalej. Ale update pierwszy zaliczony. A boost pogodowy w ogóle jest dla mnie mega zaskoczeniem. Tego się nie spodziewałem podczas tego eventu akurat tu, gdzie jestem. 22 minuta eventu. 326 tysięcy, czyli porównywalna ilość Dusta po koniec godzinie eventu. Mam mniejszy wysyp oczywiście, bo pierwszy wysyp powinien być około godziny 18:30, więc reset będzie dopiero za godzinę, a mimo wszystko byłem w stanie ogarnąć tyle samo Dusta, ile wcześniej w pierwszej godzinie. No i zgarnąłem przede wszystkim jednego już szeniaka. Także gdzieś tutaj jest sporo, <laughs> sporo oczywiście za nim jest, ale pierwszy szajniak zgarnięty. IV całkiem, całkiem pod trade'a, ale już chyba pierwszy wysyp po 23 minutach pojawił się, więc lecimy z kolejnym update'em. Nie wiem, ile zapałem, ale na ekranie prawdopodobnie macie już podgląd, ile zgarnąłem w trakcie konkretnych etapów naszej podróży. Łapię dalej. Przeżywamy mały kryzys wiary, bo jednak spawnów aż tak dużych, rozległych się nie, jakby one nie reanimowały w momencie, kiedy wybiła jakby w pół do siódmej. A miałem takie nadzieję, że będzie taki duży wysyp. Jednak 420 tysięcy wygląda na całkiem ciekawy wynik. Po pół godziny. To jest takie 300 tysięcy plus za pół godziny. Czyli ponad pół miliona można zgarnąć bez wysiłku, bo ja się nawet nie wysilam. Czyli ponad pół miliona można zgarnąć w pół godziny, znaczy sorry, w godzinę na takim evencie. Także lajkujcie, wpisujcie oczywiście komentarze, jak wam poszło, jak wy daliście radę, czy mieliście jakiś lepszy spot niż ja. <laughs> Ja tak naprawdę koniec końców zawsze wychodzę na pas kultury, bo raz, że to jest szybki spot, 10 minut jestem na miejscu, a i oczywiście też nie narzekam nigdy. Mamy 461 tysięcy, no jakiś tutaj człowiek koło mnie chodził, pytał się o wszystko, więc po prostu troszkę skołowany zostałem, ale 40 minut i mamy wysyp większy.
Także jeszcze jedno kółeczko zrobię, powinienem nadrobić tu te zaległości. Nie wiem, ile jeszcze miejsca mi zostało, ale mam jeszcze to miejsce na ekspandowane miejsca, czyli w sensie te dodatkowe 100, które można kupić, chyba czy tam 50? Chyba 50. Powinno wystarczyć. Tego małego gnojka się nie spodziewałem, akurat na tym stopie, ale jak już jest, to pierwszy zaliczony. Miałem w planach odcinek zrobić, zgarnąć 10 tam keklionów w ciągu jednego dnia. Może mi się to uda. Najwyżej nie będzie ten jeden liczony, ale wow. <laughs> Dla potwierdzenia będziemy mieć taki odcinek. 10 keklionów w jeden dzień. Czy mi się to uda? Jakieś tam, nie wiem, zawody będziemy robić, czy jakiś challenge. Obecnie 490 tysięcy dusta. Ostatnia minuta. No jednak się przeliczyłem, no mogę brać to pod uwagę, że nie mogę liczyć na za każdym razem 100 tysięcy dusta, każde 10 minut, ale przekroczyłem magiczną barierę 600 tysięcy dusta. Czy to jest ten z bonusowego dropu, czy też nie? Dobra, jest bonusowy drop. Więc w takim przypadku jest... Ten Shellder zniknie już, to już jest koniec eventu. Zwiał. Okej. Nie wiem, ile było na samym początku, ale podsumowanie naszego eventu jest w ten sposób. Mamy 6200, równy bardzo ładnie wynik. Dust mamy 611 tysięcy powiedzmy. Startowaliśmy ze 105, więc jest pół miliona. Jest pół miliona. Prawie 300 tysięcy. Mi się wydaje, że chyba miałem 300 tysięcy przy evencie na Miała, którego realizowałem właśnie w tym miejscu, więc i chyba miałem bodajże 5 shiny. <laughs> Też było ekstra. Przede wszystkim Niantic na chwilę obecną już niektóre media, tabloidy ogłosiły tak naprawdę wielkie pierwsze spadki, jak i też z frustracji ze strony graczy, gdzie tak naprawdę nawet przy płaceniu za $2 za Remote Passa, bo oczywiście tyle trzeba zapłacić, biorąc pod uwagę normalne jakby tutaj za te płatności, to po prostu też się wiąże to z tym, że Niantic mimo wszystko, jeżeli płacisz $2, bo nie mówimy tu tylko wyłącznie o limitach, ale powinna być w jakiś sposób gwarancja dla nawet graczy, którzy, nie wiem, nie mają dostępu do gymów kompletnie i powiedzmy, nie wiem, chcą zrobić sobie taką lugię, gdzie trzeba, no, dobrych trzech graczy, dobrych, ogarniętych przy booście pogodowym trzech graczy, żeby ją pokonać. Minimalnie tak 5, 6, nawet więcej troszeczkę, w momencie, kiedy bierzemy pod uwagę kilku graczy, którzy mają niskie levele lub też mały progres, to powinna być poniekąd większa szansa na złapanie Pokemona, a nie, że gracz może po prostu po dwóch dolcach, po zapłacie tutaj powiedzmy w tym przypadku nawet 10 zł, bierzemy pod uwagę to oczywiście tylko polskie też waluty, po wydaniu 10 zł odchodzisz z niczym. To nie jest loteria, wiecie, w formacie Totolotka, że kupujecie 3-4 tutaj kartoniki i możecie odejść z niczym. Nie. Tutaj macie możliwość rozgrywki i powinniście kupować rozgrywkę z gwarancją poniekąd trafienia legendy, jeżeli mamy takie limity jak obecnie, jak i też płatności, za które się płaci, w sensie elementy, które się płaci. Bo nie patrzeć za 2 dolce, to niektóre gry oferują, powiedzmy, nie wiem, tam master boxa, który ma gwarancję jakiegoś tam rzadkiego dropu. Tak tutaj nie mamy żadnego dropu, oprócz, nie wiem, tam 1000 dusta bodajże. Tu jeszcze będziemy PvP bić. U mnie upgrade jakiś, jeśli chodzi o PvP. Chyba spadek był ostatnio. Także no matko, no. 150 punktów spadłem, no ale starałem się bawić pomiędzy tutaj Great League, w sensie tutaj Spring Cupem, a Master League. Na Master League 1 Z mi wyszedł, a później wszystko poszło w dół. Ale też gra mnie zmusiła poniekąd, jeśli chodzi o chęć wzięcia udziału w PvP na Master League, chęć upgrade'u mojej Rayquazy, którą niedawno zgarnąłem, więc tutaj o, power-upy, ale chcę przede wszystkim zrobić jedną rzecz, czyli jak już zgarnąłem te pół miliona dusta, to też chcę je wydać. <laughs> Tutaj takiego mroka by się chciało mieć, nie? Biorę to. To jest seta jak coś. Mamy 50 level z miejsca. <laughs> Wow! 400 CP. Dobra, może wystarczy, bo ta 200 dusta powinno mi wystarczyć na jakieś tam, nie wiem, krótkie power-upy na GBL-a. Jeżeli będzie kolejny jakiś cup, do którego się nie przygotuję na tydzień przed, tylko w ostatniej chwili. Ja też jestem zadowolony mimo wszystko, że nie brałem udziału też w evencie z Elite Raidami. Mimo że problemy tylko były od strony tutaj graczy w Australii, ale wszystkie problemy, które były w Australii, to nie jest wina tego, że Niantic dało ciała, tylko to był efekt jednego z bojkotów, który oczywiście stworzyli nikt inny jak gracze na fejkach. Wszystkie fejki, jakie tylko po prostu, nie wiem, zrobili takie, widziałem wpis na Reddicie, żeby po prostu bojkotować eventy, jakiekolwiek są możliwe do zrobienia fejki, po prostu idą na pierwsze eventy w regionie nowozelandzkie, jak i też australijskie. Do tej pory oczywiście wszystkie te eventy startują właśnie w tamtych regionach. Tak teraz jeszcze bardziej zaostrzyli swoje działania właśnie w tamtych regionach, żeby utrudnić rozgrywkę graczom w Nowej Zelandii, jak i też Australii.
I na zakończenie jeszcze mam kilka rzeczy do opowiedzenia. Podczas eventu, który trwa do 17 kwietnia, do godziny 20, Mystic Hero na koniec końców nam da oczywiście Laprasa, być może oczywiście z unikalną wstążką, powiedzmy niech będzie to wstążka, bo jednak to jest przy uchu powiedzmy. I będziecie mogli mieć tylko jedną szansę, jedną szansę na zgarnięcie tego Pokemona Shiny. Także to będzie chyba jeden z najrzadszych Pokemonów w grze. Co Was może interesować przede wszystkim, to jest to, że podczas tego eventu za samą ewolucję możemy zgarnąć 2 XL Candy.
I to oczywiście jest gwarantowane. W momencie, kiedy mamy Pokemona, który ma sporą ilość candy normalnych, powiedzmy tutaj Mankeya, a w przyszłości spodziewamy się tutaj naszego Pokemona, jakim jest nie Infernape, Annihilape, oczywiście z generacji 9, powiedzmy, że już zbieramy XL Candy. <laughs> I w momencie, kiedy mamy 268, a niewiele candy normalnych, aczkolwiek może być też dużo, ale zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy mamy nawet trade'a na dystansie 100 km, to gwarancją mamy tutaj jednego XL Candy. Jednak przy ewolucji Pokemona mamy gwarantowane dwa XL Candy. I jest dwa, ale z tego co wiem, możemy dostać możliwość nawet trzech zgarnięcia. I to jest jeden z takich feature'ów. A w tej chwili, oczywiście po ewolucji, możemy z przyjacielem sobie stradować, więc w takim przypadku otrzymujemy gratisowego jednego XL Candy. Więc ewoluujcie Pokemony, które są wam niepotrzebne, jeśli chodzi o normalne candy, by zdobyć większą ilość XL Candy. Pokemony, które pochodzą z generacji 8 i 9. Tak, zacznijmy od najgorszego. Dla wielu z was, którzy nie interesują się kompletnie PvP, ale lubią moje streamy oglądać, kiedy gram w PvP, to zwróćcie uwagę, że mamy cupa nowego, jakim jest Evolution Cup. I oczywiście zapytajnik wciskając, mamy podgląd Pokemonów, które biorą w tym udział. Lecimy w dół, wszystkie są dostępne, prócz Floette, Thwackey, Raboot, Drizzile, Corvisquire, Dottler, Carkol, Hatterene, Morgrem i Drakloak. Kodowo są zaprogramowane w naszej grze, ale nie mają prezentacji, jeśli chodzi o graficzną. No oczywiście tutaj Pokemony, które niektóre są prezentowane jeszcze, których nie widzieliśmy nigdzie, były zaprezentowane oczywiście na kanale naszych dataminerów, które prezentują nam nic innego jak Mega Pinsira, który być może wkrótce do nas dołączy, może jakiś inny dołączy, nie wiemy na chwilę obecną. Laprasa, który oczywiście w tej chwili jest dostępny w grze, oraz całą linię ewolucyjną od strony Stini. Okej, to jest tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę i trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, heja!